Dzień jak co dzień. Co jest?
Nie mam takiego kapsla.
O Jezus, już znowu z kapslami. Już miałeś nie zbierać kapsli.
Ale to nie tak.
Pełne worki kapsli w domu. Nie ma komu ich prze...
Ale, ale takiego nie ma.
No dobra.
Rozumiesz.
Znowu pięknie wyglądasz. Ktoś się czepiał, że ja ci mówię, że pięknie wyglądasz. O, tam pojechali ci, ci. O, tamci, o, widzicie ich? O, to oni. <laughs> Nasi znajomi, widzowie, z którymi się spotykamy już od czterech lat. Cztery? Więcej chyba, nie?
Jedź.
No, Wojtek z Roxaną. Pozdrawiamy was serdecznie.
Piąty sezon.
Piąty sezon. Przed chwilą żeśmy się z nimi pożegnali, oni pojechali dalej. Także piąty sezon z nami są. E, coś mówiłem. A, mówiłem to, że ja zawsze na filmach mówię, że pięknie wyglądasz. A ktoś się czepia do tego, że ja wiecznie tak mówię. No, no ale każda kobieta jakby przyszła i by ładnie wyglądała, to by mi powiedział, że pięknie wygląda. No Jezus Maria, co w tym takiego?
No Marek, nieraz Marek tak ma, przychodzi ktoś znajomy na stoisku i mówi do nich tak, ale dzisiaj ładnie wyglądasz. No i, no i taka uśmiech.
No przecież prawienie komplementów to nic złego, a ludzie się nawet tego czepiają. Nie rozumiem tego, no ale dobra, mniejsza z tym. Dobra, bierz tą pakę i jedziemy. Jedziemy jeszcze tam, do tego złoczyńcy, co po drugiej stronie stoi, tam helskie wyroby. Tam mają bardzo, bardzo fajne rzeczy, bardzo dobre rzeczy i wszystko robi sam. Sam wędzi. No wszystko po prostu robi sam. Także szczerze polecamy helskie wyroby. Bo ktoś marudził też, że no drogo, drogo, no ale można kupić, za przeproszeniem, gówno w markecie albo jedzenie, które jest zrobione tradycyjnie, yy, moczone tam solanki, duperele, wędzone. On robi łososie i śledzie, i mięcha, i serki, nie? Wszystko robi.
Nie da się porównać marketowego żarcia z domowym.
No nie. No więc jak chcecie na Helu będąc zjeść coś dobrego, to helskie wyroby. Polecamy szczerze. Także tak to wygląda naprzeciwko Polo Marketu. Tu mamy Polo w Helu, a tu mamy to dobre jedzonko. Coś będziesz kupować? Tylko musielibyśmy wtedy do lodówki zawieźć, nie?
Albo zjeść dzisiaj.
Jak?
Albo zjeść od razu.
Jakie to fajne żarcie mają. Piersi wędzone, kiełbasy wędzone, wszystko wiejskie.
Nie, nie, ale
No, mega.
Nie, na wagę normalnie, sto pięćdziesiąt kilo.
O.
Mamy też węgorza jeszcze po dwieście kilo.
No i co my tam mamy od tych helskich wyrobów? Makrele, serek wędzony, piersi wędzone, kiełbaskę.
Kiełbaskę pierś.
Takie o, na szybko, żeby było coś do żarcia, nie?
A to podzielisz się miejscem?
I są naprawdę mega, mega, mega wyroby. I takie pyszności od helskich burgerów. To jest niby pierś, a jest wyrobów, przepraszam.
Wyrobów. <laughs> Już ci się mylą.
A ja co powiedziałem?
Helskie burgery. Helskie burgery to są naprzeciwko.
Aha, to są po drugiej stronie, bo patrzyłem, nie?
Jeszcze w tym roku nie próbowaliśmy, bo Ko- kolejka jest.
Helskiego nie. A tutaj mamy takie same zdrowe rzeczy i to jest, mówię, samemu wędzone, więc ta pierś z kurczaka smakuje jak wędzony kurczak. Taki, jak się kupowało kiedyś, nie?
Naprawdę dobre to jest.
No, nie wiem, czy cię będzie słychać, bo ty tak cicho gadasz, a ja zasłaniam mikrofon.
Wzięliśmy na spróbę i jest pycha.
Pycha, pycha, pycha.
Zobaczymy to.
Serdela?
To jest śniadaniowa.
<laughs> Nie. Śniadaniowa.
Mm, też dobra.
Dobre?
Inna zupełnie smaku niż kurczak, ale dobra.
Mawka już tu czeka. Mały sęp.
Sęp pies. Sęp pies. Masz sępia. Masz. Masz?
Jak mawka? Może być? Mawce smakuje.
Ona już wcześniej próbowała.
A, no to czyli, czyli widzisz.
Ba- bardzo dobra. Mhm.
Wchodzi. I kolejny dzień w Helu. I znowu pada. I tak mamy. Woda jest aż w środku, bo tak zacina. No więc jest dramat, nie? Oczywiście ludzi przegoniło. Za burgerem dalej stoją. Bo tam twardziele zawsze stoją. Słońce, deszcz. A tak nikogo nie ma, no bo wiecznie deszcz przegoni wszystkich. My uwielbiamy pogodę, gdy jest pochmurno, bo wtedy to jest handel. Ludzie mówią, życzymy wam dobrej pogody i dużo ludzi. Dobra pogoda nie. Dużo ludzi tak. No co zrobić? Madzia oczywiście nic nie słyszy, słuchawki na uszach i sobie rabota. Co ona tam rabota? A, oko proroka. Hello. Hello. Hello.
Nagrywasz coś?
Tak, nagrywam.
Bo nudzi ci się, nie?
No co, deszcz pada, ludzi nie ma, to co mam robić, no?
No, się zrobiło niefajnie.
Dramatycznie, ale co chwila taka pompa jest. A jak wali piorunami, no nie fajnie. Patrzcie na to, jeszcze takiego, nie wiem, szkwału na Helu nie widzieliśmy, odkąd jesteśmy tu cztery lata. To jest masakra. To tak pizga, że wszyscy się pozamykali. Nie wiem, jak to zrobić na zoomie. Tylko my stoimy, twardziele. No i przegnało wszystkich i nas też. W tej wichurze <laughs> składaliśmy się. Ludzie uciekli od burgera. No po prostu jest dramat. Dramat. Też mówi, że za dużo słów używam takich. To w dupie to mam. Naprawdę. Prawda? No bo to jest przegięcie pały. Nie możesz mówić tego, nie mów tego, nie mów tak, nie... Szku. Ktoś mi będzie uczył życia na starość.
Każdy takie...
Co? Ty aż mi telefon zaparował. Jesteś we mgle.
O, w ogóle wszystko jest, po, nawet w środku mokre. Podłoga to jest dramat po prostu.
Wszystko, wszystko mamy mokre. Po prostu kasa fiskalna, ty weź wytrzyj tą kasę. Tu wszystko jest mokre. To tak lało.
Leje.
Leje. No ale to lało gorzej. <laughs>
Ledwo utrzymałam parasol, <laughs> takie, takie podwórze.
Fajnie Magdę podwiewało do góry. Ja mówię, ty trzymaj parasol, ja będę zbierać manatki. No dramat, wrzucałem to po prostu na żywca, więc jest Saigon totalny.
No.
Po prostu, o, inny kolor się zrobił. Wszystko tu jest wrzucone.
No co zrobić? Na pogodę nie ma bata.
A mówili nam klienci, idzie, <laughs> idzie zadyma. A my, ej, nie widać.
E, przejdzie bokiem, panie, co tam?
O, pokarało nas.
I znowu żeśmy pohandlowali. No i szykujemy się do roboty, kolejny dzionek. A tutaj dziadki przyjechały. Patrzcie, ile dziadków. I tam z tyłu jeszcze są. Tam już wany stoją. Takie fajne dziadki. No fajnie, fajnie.
Dziadki stare jak ja.
<laughs> Chyba jak ja.
Nie, one są stare jak ja.
No tak, w sumie tak.
Babka, no tutaj, tu, tutaj.
Tak to wygląda. I tam z tyłu jeszcze jeden stoi. A nie, tam już nowy stoi z tyłu. Ale tam jest taki autobusik chimerek. Ludzie fajnie nam się przyglądają i dziwią, że mawkę tak wozimy w koszyku. A ona sobie tak siedzi i już się przyzwyczaiła, bo wcześniej to mieliśmy z nią problem. Potrafiła wyskoczyć z rowera, nie? Z koszyka.
Dlatego jest przypięta, nie?
No teraz jest przypięta i tak sobie jeździ z nami do roboty. Nie zawsze ją zabieramy.
I wieszaj nas.
Jak jest zimno, to jej nie bierzemy. Wtedy sobie siedzi w kamperze. Magda, okna nie zamknęliśmy głównego. A nie wiem, czy nie będzie padać. O, lipa. Trzeba będzie zamknąć. No i tak to wygląda.
Patrz.
No, falstart. I Mania się przyzwyczaiła. Niektórzy się dziwią, czemu Mania. Ona jest mawka. Mafeczka, mufinka, Mania. Zamkniesz?
Ewentualnie Maniek.
Ewentualnie Maniek. Maniek! <laughs> Maniek!
Ewentualnie ona.
Ona, ona, ona też na ona reaguje. <laughs> Tu trzeba myśleć o oknach, bo tutaj takie spontany są, jeżeli chodzi o pogodę.
Moment, no.
Niby słońce, niby tego, za chwilę pum, jak walnie. Więc nie ma sensu ryzykować. Dobra, do roboty. Do roboty, dziewczyny.
Tak jesteśmy wykorzystywane cały czas.
Tak, tak. Papa Mawka.
Ta Mania, pomachaj.
No i tak to wygląda, bo często ludzie pytają, gdzie jest Mawka, gdzie jest Mawka. Mawka jest albo z nami, albo w kamperze. Zależy jak leży. Zależy od pogody. Jak jest upał, to po co ją męczyć tam? Czy w kamperze nie mamy gorąco? Bierzemy ją wtedy tutaj. Dzień dobry. Taka niespodzianka, taki prezent dostaliśmy.
Dostaliśmy najbardziej milusi prezent ze wszystkich milusich prezentów.
No. <laughs> Niby nic, a cieszy. Dla Madzi i Marka.
Od Pawła i Nati.
Pokaż to, pokaż to.
Czekajcie, jak to zobaczycie.
<laughs> Miniaturka naszej mawki. No czad. Pokaż z boku, bo tak nie widać. No normalnie pieseczek taki ideolo.
No.
Dzięki bardzo.
I puchaty, to, to <laughs> taki milusi, dlatego mówię, to najbardziej milusi z milusich prezencików.
<laughs> I to zrobiły nam dzieci.
No.
Dzieci naszych widzów.
Takie, takie małe, <laughs> takie.
No, śliczne takie dzieci.
No.
I zrobiły ślicznego pieseczka nam. Dziękujemy.
A super, będziemy mieli na pamiątkę do kamperka.
Znowu widzieliśmy was kolejny rok, bo w tamtym roku też nas odwiedzili.
Mhm.
Także następny rok z wami. Mamy znowu w urzędzie. Skończył nam się miesiąc, więc trzeba odebrać następną fakturę od miasta za miejsce, za plac i zapłacić. Także z rana Na szybko, na hulajkach, do urzędu. A potem może jeszcze zobaczymy w porcie. No i do roboty. Ale widoczność. Gdańsk, Sopot. Wszystko tam widać. I co, jest faktura? Jak nie?
Za wcześnie, proszę pana.
Za wcześnie? Ale, ale za wcześnie co, że, że dziś, tak?
Za wcześnie. Bo jest pierwszy, pani mówi przyjść, przyjść dziesiątego.
Czy, a, nie, myślałem, że rano.
Jak rano.
A, w ten sposób. I Madzia znowu w pięknym stroju, szytym przez mamę.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz? Masz go na sobie?
Pierwszy raz.
A, czyli to taka premiera.
Pierwszy raz mam go na.
<laughs> Dzwony nam zagłuszają.
No.
Jedziemy gdzieś jeszcze? Jest dziesiąta dopiero.
Tak, do roboty.
Ale tam moglibyśmy chociaż nad zatokę zobaczyć, no Jezus.
<laughs> Ale możemy, no.
Ale ty jesteś pracodawca niedobry.
Możemy, no. Możemy.
<laughs> Udało się szefową wyrwać.
Szefowa zapomniała, jak zapytałeś, gdzie teraz, zapomniała, że istnieje co innego jak robota.
No nie wiem, czy będzie nas słychać. Akurat statek przepływa. Jak on się nazywa? Onyx? Ha.
Jak ten kamień.
Katamaran. Ale fajny. No mega. Kurde.
Nie, nie. Pasik, nie?
Nowy pasik. Ale ładny.
Pierwszy raz nie sobą.
Także szczerze wam polecamy Hel, bo to chyba jedyne miejsce w Polsce, gdzie jest tak ładnie, nie?
Yy, inaczej jest.
Jest inaczej. Mówię, Ustka nam się bardzo podoba i Hel, bo to są takie miejscowości, takie lajtowe, takie romantyczne, takie piękne i w ogóle.
Znaczy,
Jest inaczej niż w Międzyzdrojach, Władysławowie i tych wszystkich takich, no Sopot też jest ładny, no ale to tylko molo i, i ten.
yy, Kołobrzeg też jest ładny. Wszystkie miejscowości, w których są, yy, przypływają statki, są takie ciekawsze.
No.
A tak to jest taka nuda. Nuda z nędzą.
No, dlatego, dlatego nas zauroczył Hel już dawno temu, zakochaliśmy się w Helu i...
Jesteśmy tu czwarty rok.
No i może jeszcze będziemy piąty, no zobaczymy, to wszystko zależy od właścicieli, czy nam pozwolą.
I za dwadzieścia lat <laughs> powiemy to samo.
No i tak, e, o nie wiem, pokażę wam tam, poczekaj, tylko jak to przełączyć, ha, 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 ha. To tak pokażę. Tam to wszystko będą apartamenty, to wszystko już jest ogrodzone i tu wszędzie, wszędzie będą apartamenty. No to jest dramat, no ale no co zrobić, no miasto musi się rozwijać. Więc o, widać tutaj, jak jest wszystko ogrodzone, tam jest wszystko wyburzone, to była stara stocznia, stara, tam robili, naprawiali statki i takie rzeczy, więc tutaj będzie taka ala marina, później tam dalej już się wybudował jeden apartament, kurde, zasłoniłem palcem, cholera, nie widać. O tam, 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 o, tam o, już jeden stoi, koło niego będą stały jeden albo dwa, więc tu będzie, tu będzie takie mini miasteczko dla bogatych. Ale Hel musi się rozwijać. I co tam szefowa? <laughs> Bransoletki trzeba focić na plaży, znaczy nad morzem.
Na, na, nad morzem, na asfalcie, nie?
<laughs> Nad morzem. No wiesz, o co mi chodziło, nie? Na asfalcie. Uważaj, bo wpadniesz, nie będę cię ratować.
Jak nie?
Nie będę.
Pierwszy byś skoczył.
Pierwszy bym te cię pchnął. <laughs>
<laughs> Ja bym cię popchnęła i jeszcze ugniotła.
Nie, nie, to jest głęboko. Nie, nie chciałbym tu wpaść. To co, do roboty czy jeszcze gdzieś?
Jeszcze może sobie coś kupimy po drodze, coś fajnego.
Co se kupimy? A, pojedziemy tam na te pamiątki.
Chcemy sobie kupić coś morskiego.
No, coś takiego, żeby było w przyczepie takie morskie. Albo sami sobie zrobimy.
Zobaczymy.
Zobaczymy, jakie ceny są. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Właśnie, od tego zależy, no.
Jedziemy, bo Mawka się tam niecierpliwi.
Lose that place, stand in your eyes, in your eyes. And I know I should walk away. You know that I've tried, how I've tried, but I don't wanna let you go. Don't wanna let you go. No, I don't wanna let you go. No, I can't let you go.
I tu są takie piękne rzeczy. Takie inne niż na wiejskiej, niż wszędzie.
O, taki śliczny łapacz.
No to ten żeśmy oglądali. To już ten, no, to jest ten.
Bardzo mało jest w Helu miejsc, które są z ładnymi rzeczami, a tu odkryliśmy na... Zaznaczę wam na pinesce, bo stąd nie widać, które to jest miejsce. Taki ładny sklepik.
Ciężko znaleźć to miejsce, ale to jest miejsce z oryginalnymi, takimi fajnymi rzeczami, takimi nadmorskimi, pięknymi.
Takimi, że mi się podobają, a mi się rzadko kiedy co podoba.
Takie, takie rewelacyjne. Fakt, że kosztują, ale te rzeczy są naprawdę...
Z drewna, z drewna morskiego, niektóre to jest rękodzieło, znaczy my wszystko chyba rękodzieło.
O, tutaj zobaczcie, jak ktoś lubi takie, lubuje się w takich rzeczach, to tutaj są naprawdę mega rzeczy.
To mi się podoba, patrz.
I to nie jest taka... No, decha jest piękna.
Super jest, mi się bardzo podoba ona.
Piękna jest. W ogóle te rzeczy tutaj pani ma naprawdę rewelacyjne. To jest jedyne stoisko w Helu, gdzie takie rzeczy...
Znaczy, które odkryliśmy, bo może jest, ale chyba nie.
Nie, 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 nie. Już żeśmy wszystko przejrzeli.
Chyba nie ma.
A tutaj jest naprawdę...
A się tłok zrobił akurat.
No, tłok się zrobił.
Chyba przyciągamy ludzi.
I tutaj są piękne rzeczy. Popatrz, jak to fajnie jest wszystko robione. Naprawdę.
No nie? A jakie piękne Nasze klimatki.
Rewelacja. Miski? O ja. O ja.
Ale ładne drewno to jest.
Ty, jak to fajnie zrobione. Ja. Ty, ale czad.
Nasze klimaty, nie Marek?
No, wszystko jest w naszych klimatach. Patrz, jak tutaj zrobione. Nie no, rewelacja. Jesteśmy tu drugi raz i naprawdę...
Dopiero będzie wystawiać.
<laughs> Czy to wszystko będzie tu stało?
No, ale my też musimy.
Tak, na widoku, nie?
No ale czad.
Bo jak jest schowane, to nie widać, nie? Nie każdy tak.
No ta. A jakie mega półki. Wszystko takie. Niby deska surfingowa, a półka. Tu wszystko te liny, ale czad. Ha.
No piękne. Jak ktoś lubi takie morskie rzeczy z klimatem. No fakt, że kosztują. Patrz tutaj.
No ale jak mają nie kosztować?
Kurde, nie widać nic po słońcu.
Ja to bym zrobiła, to też by kosztowało.
No wiadomo.
No bo to...
Te też są fajne, te kule.
Mhm.
No wszystko tu jest <laughs> fajne.
Wszystko, nie?
I takie inne, nie takie chamskie chińskie. No cudeńka.
O, robiłam kiedyś takie coś.
No.
No. Dawniej było taka, takie modne, a teraz to już...
Super. Jakie latarenki.
Widziałeś tego nadmuchanego Hektora?
Gdzie?
No.
O, jaka rozdymka.
Mieliśmy takiego rybka, nazywał się Hektor.
No. No mieliśmy. Ja go lubiałem wkurzać, a on Madzie uwielbiał.
No, lubiał mnie.
Nie? Na mnie chlapał wodą albo pluł, a do Magdy machał ogonkiem. I tutaj na Wiejskiej, blisko nas, jest też fajny sklep, do którego Madzia chodzi i kupuje sobie.
I odsyłam klientki, bo przychodzą do mnie i patrzą na moje ręce i patrzą, o ta fajna.
No.
No to ja mówię to tam.
No. I patrzą, gdzie takie bransoletki, bo takie to jest kupa roboty.
Ja tego nie robię. Nie umiem nawet.
I tego Magda nie robi. No. I one są piękne. I po ile? Po ile one są? Jakoś trzy dychy.
Trzy dychy.
No kurde.
trzydzieści złotych.
Dobra, idziemy do indyjskiego, bo naprawdę to są super rzeczy. I szczerze też polecamy ten sklep. Kurde, ostrości mi nie łapie. Tu są naprawdę, jak ktoś lubi taki styl i w ogóle bransoletki i, i w ogóle, i w ogóle. Także szczerze polecam.
Mało jest w helu ładnych sklepów, nie?
No tutaj, tutaj jest mega. Tu są naprawdę fajne rzeczy. Fakt, że kosztują, ale coś za coś, nie?
Ale są lepsze jakościowo.
No.
Jak chcesz mieć lepsze, to musisz więcej zapłacić.
Te lampy piękne, to są abażury takie naturalne. No jak ktoś lubi.
Ja to lubię takie słomki, patyki, liny, uwielbiam.
No ładne, bo to takie, to takie inne, nie jest z Ikei. <laughs>
Ikea tego nie ma.
No, mega.
Mi się podobają półki.
No.
Nie wiem, czy to się to nagra?
Co mówisz?
Mówię, że jutro to
O Jezu, czemu gubię ostrość? Ładny sklep, nie?
ładnie, no. Fajnie. Taki sklep mogłabym mieć.
Do roboty. No i skusiliśmy się i kupiliśmy dechę i taką rybę. Ryba będzie nad oknem w przyczepie, bo chcemy zrobić przyczepę taką, żeby była w stylu morskim naprawdę, że jak się jest nad morzem, to żeby było czuć ten klimat. No i Madzia taką dechę i się bardzo spodobała. A mi ryba. Jeszcze chcemy koło, ale koło jest strasznie drogo. To takie koło, no jak to się mówi? Koło? No takie do kierowania, nie?
Stero, sterownicy? Nie wiem.
Sterownicze. No ale pani miała tak po trzysta pięćdziesiąt koła, ładne, a takie dębowe były po siedemset.
Bo ona miała takie porządne koło, no.
Nie, nie, nie. To Madzia skleci nam sama, zrobimy sobie.
Za dużo bransoletek musiałabym naklepać, żeby taki ten, żeby odrobić.
Co? No, nie, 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 nie. To i tak żeśmy wydali dwie stówy na to.
Ale... Ale fajne rzeczy.
Bo deski samemu samemu się, znaczy no, trzeba by wrócić do domu, zrobić i w ogóle to nie.
No.
Tak to jak coś mogę zrobić, to robię sama. Jak wiem, że czegoś nie zrobię, to sobie kupię.
Także koło sobie raczej sami zrobimy. Pozbieramy patyki takie łukowate i wtedy stworzymy sobie kółeczko takie ładne, bo nawet będzie lepsze niż takie te białe malowane. Tak mi się wydaje, będzie naturalne, bo jeżeli przyczepa będzie w kolorach biało-niebiesko, coś tam szaro, no to takie koło lepiej chyba, żeby nie było właśnie biało-niebiesko.
Mhm. No, raczej żeby naturalne, nie?
No dobra. Także ryba jest takim naturalnym, też czaderskie. No fajne, fajne rzeczy takie. Lubimy takie morskie rzeczy.
I takich właśnie rzeczy powinno być nad morzem więcej, a nie, że musisz się doszukiwać, gdzie jest nad morzem stoisko z morskimi rzeczami.
No. Ale, ale czy ty rozumiesz, że to jest jedno, jedyne stoisko na, na całym Helu, bo wszystko jest chińskie, badziewne.
No. No, ja nie rozumiem tego.
Ach, dramat. Ale to jest tak wszędzie.
Mhm.
Przecież popatrz, tamto stoisko, co żeśmy znaleźli, gdzie to było? W Jarosławcu. To było jedno, jedyne stoisko, które robiło takie rzeczy z morza.
Mhm.
Naprawdę mają Instagrama, mają Face'a fajnego i robią wszystko takie z...
Nazywają się Morska Rzecz.
morska rzecz i robią fajne naprawdę rzeczy i
Nam się to podoba, bo my od dawna chcieliśmy coś takiego robić, tylko czas nam nie pozwala. Ja uwielbiam na plaży znajdywać, zresztą do lasu jak mnie Marek bierze, to zawsze nosimy patyki.
no.
Się wkurzam zawsze.
No i to są, mówię, kupu- jedziesz nad morze, kupujesz takie rzeczy, a nie ciupagę i oscypek nad morzem. No przecież to jest dramat, no.
No, no.
No ale dobra.
Bo tak jak przychodzą do mnie klientki, kupiłam sobie bransoletkę z muszelkami w Zakopanem.
No.
W ogóle dzisiaj wcześniej skończyliśmy pracę.
Ale dobra. To wcześniej skończyliśmy pracę, zamiast o dwudziestej pierwszej to o dwudziestej.
Wyjątkowo. No. Idziemy świętować urodziny nie nasze.
Bo no, idziemy.
Podwójne urodziny, więc trzeba było, no, się urwać, urwać.
No, <laughs> rusz się, rusz się, kobieto, bo się spóźnimy. Tak więc idziemy sobie na imprezę urodzinową. Jak co roku, bo co roku z Gienkami się spotykamy.
Tak, jakoś tak wychodzi.
Bo i Monia ma urodziny, a jutro Gienek ma urodziny, więc no.
A że się lubimy.
Że się lubimy. A najlepsze było to, że to są nasi...
I jeszcze się nie męczymy ze sobą.
A najlepsze to jest to, że to są nasi widzowie, których poznaliśmy ile już lat temu?
<laughs> Cztery sezony temu.
Cztery sezony temu.
Mhm.
No i tak się ze sobą męczymy. <laughs>
Ja mu właśnie powiedziałam przed chwilą, że się nie męczymy.
Nie, żartuję, żartuję.
<laughs> Nie, po prostu z niektórymi się chcemy spotykać, co nie znaczy, że każdy, kto przyjeżdża i chce się z nami spotykać, to się spotykamy. Po prostu yy...
No. Trzy dni temu też fajne małżeństwo poznaliśmy z Bystrzycy. Eee, no oni wiedzą kto.
w ogóle dużo ludzi ostatnio.
Ale nie, chodzi o nich, o Bystrzycę uśmiechniętych, radosnych, ludzi poprawiających humor.
A, ludzi poprawiających humor.
Oni po prostu przychodzą, mają uśmiechy na twarzy, banany takie, że masakra. No i aż chce się żyć.
No.
<laughs> Także pozdrawiamy was, bo wiecie, o kogo chodzi. Dzisiaj, no dzisiaj byli, dzisiaj byli się pożegnać, bo jutro już rano wyjeżdżają, więc nie będzie kiedy.
I wielu, wielu innych, którzy u nas byli w ostatnim czasie. Rzadko nam się zdarza imprezować z kimkolwiek, ale są takie wyjątki.
No, bo przy takich ludziach ładujemy baterię.
I oni są takimi wyjątkami.
To nie, że wysysamy z nich energię, po prostu.
<laughs> Oby tak. No, chyba by nas nie zaprosili, gdyby tak było. Ale prezent mamy.
Prezent mamy, także z pustą ręką nie idziemy.
Mamy oczywiście od serca.
Także idziemy do was, Gienki, idziemy! Nowa stylowa od mamusi.
Fajne, nie?
Fajna. No tego jeszcze nie było.
Czyli to pierwszy raz?
To jest mój pierwszy raz. Była tylko przymiarka, jak zrobiła, nie?
No fajne, fajne. Obróć się. No fajowskie. Podoba się. Mi się podoba.
Mogę, mogę tak iść do roboty?
No pewnie. Mawka też gotowa. Spadamy do roboty. Najpierw na pocztę. Trzeba zapłacić w końcu. E, co to trzeba zapłacić? E, Urząd Miasta za plac.
Urząd miasta.
Trzeba zapłacić. Bo i tak już po terminie, nie?
Cześć, leciało mi zawsze.
Dobra, to jedziemy, jedziemy, jedziemy. Na pocztę. Kamperów się najechało. Cały, cały plac jest kamperów. Tu nie widać, ale tam wszystko, tam wszędzie są kampery. Wszędzie stoją kamperki. Dobra, nie marudzę. Jedziemy, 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 kobieto. I co, poczta załatwiona?
No i pani na odchodne powiedziała, miłego dnia, ma pani bardzo ładne włosy, bardzo ładne. Wygląda pani jak z bajki.
A to nasza pani, czy nie?
Nie, <laughs> jakoś no.
Jakaś inna pani? Dobra, wszystko załatwione. To co, jedziemy do roboty, bo mawka tutaj nam się już grzeje.
No.
Ja jak zawsze pierwszy, bo jeżdżę trochę szybciej. Madzia się boi jeździć na hulajce. No ale super, to jest super sprawa według mnie. Madzia uważa, że nie, że hulajki są B, że rowery są lepsze. A ja uważam, że tak, bo i psa przewieziesz, i wodę przewieziesz, wszystko przewieziesz.
Nie, nie, hulajnogi mają swoje plusy, tylko że jeśli chodzi o moje samopoczucie na pojeździe, to wolę rower.
No ja wiem, bezpiecznie jest.
Wolałabym się wywalić na rowerze niż na hulajnodze.
Ale tutaj łatwiej spadać. Niżej.
No nie wiem.
<laughs> Dobra, do roboty. Wszystko pozałatwiane. Także zaczynamy. Nowy, kolejny dzień. Mamy sierpień. Prawda? To już sierpień.
Mhm, drugi, drugi sierpień, no. Ale leci.
No. Ale leci. Kamera, akcja. Zaczynamy.
Musimy nagrać to ekspresem, bo jesteśmy w pracy i zaraz przyjdą jak, jacyś klienci, więc zacznijmy od tego, że dzisiaj jest drugiego sierpnia akurat.
Dokładnie.
Akurat ten moment nagrywamy drugiego sierpnia. Dzisiaj y, Gienek ma urodziny, Monia wczoraj miała y, urodziny też, więc wszystkiego najlepszego.
Wczoraj Monia miała wczoraj. No. Tak. Wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, stu lat i spełnienia marzeń. Wiemy, jakie ma-, macie marzenia, więc życzymy wam jak najlepiej.
Akurat idealnie się złożyło, że publikujemy film w wasze urodziny i dzisiaj z wami imprezujemy.
Tak.
A tak na szybko chcieliśmy podziękować wszystkim, którzy nas odwiedzili na stoisku do tej pory. Część zdjęć już się pojawiła w poprzednim filmie. Nie będziemy publikować filmu tak jak zawsze na koniec roku ze zdjęciami, bo zawsze długo, zawsze długo czekacie, więc w tym roku wyjątkowo publikujemy w miarę na bieżąco, więc wszystkie osoby, które zrobiły sobie z nami zdjęcia do tej pory, czyli do drugiego sierpnia, pojawiają się dzisiaj w filmie.
No, bo po co tak długo czekać?
Dzięki, że byliście, dzięki za wszystkie rozmowy, dzięki za wyrozumiałość, jak byliśmy zajęci. I, i, i fajnie, że się poznaliśmy.
Dzięki za każde dobre słowo, za wsparcie, za wrzucenie piątaka do skrzy-, skrytki tej naszej, znaczy skarbonki, za każdy zakup u nas.
<laughs> No.
Także bardzo, bardzo, bardzo wam dziękujemy, że jesteście ci, ci normalni, bo tamci to, to o nich szkoda gadać.
Reszt, reszcie to nie. No.
Także
Więcej się nie rozgadujemy, bo nie mamy czasu, czas kończyć film.
Baby, come get close to me. When you're near, it makes me weak, I know. 'Cause you break my borders down. Feel the rush of the energy, intoxicated feelings coming over me, and so I really.